Dzisiaj grać w Among Us, ale mówić w ten sposób. Ja być Uga Buga i witać cię w Among Us Uga Buga Style. Ty zostawić łapkę w górę teraz, jeśli lubić Among Us i subskrypcja, bo tak. O, tu mam w dropshipie coś. Okej. Okay. Aha, to jest ten task, dobra. Generalnie jak ktoś nie ogarnął jeszcze, to ja tej mapy kompletnie nie znam. Nie wiem, jakie to są taski, nie wiem, e, gdzie kogo szukać, jakie są niebezpieczne miejsca, jakie są dobre taski do fejkowania, nic nie wiem, więc um, życzę im powodzenia. Okej, mam tu wrócić za minutę. To już robiłem, więc to... Uuu, co się dzieje?
A Gagnok robi statek z drzwi, bo docięgać.
A Gagnok robił task po drugiej stronie, gdzie robi się klucz.
A Gagnok lepiej wiedzieć, co robić.
A Gagnok śmierdzi. A Gagnok sus.
Próbować zrobić, jak Gagnok zrobić. Dać radę.
Dilele na g g g g g g g.
No, zrąbałem, powiem wam szczerze.
No dobra, więc e, jeden impostor został. O, wow, to są asteroidy. Cool, a one są wizualem też tutaj? Czy jest tu animacja tego? Jestem ciekaw. O, o, dobra, nie, nie zginąłem. Cieszę się, że nie zginąłem. Mamy więc e, zrobiony upload z komunikacji. Tak, to, to, że to jest komunikacja, już, już zapamiętałem. O, wow. Znaleźć ciało na dole mapa. Wyjść z komunikacja po zrobieniu task i znaleźć żółte ciało Bulegababa. Być większość czasu z kimś. Kto to być? Ananana?
Ananana i mogę ja móc potwierdzić, że to nie być self-report.
Gdzie? Gdzie być ciało?
Dilele, iść z komunikacja na dół do office i po drodze zobaczyć ciało. Kto gdzie być, kiedy ja zgłosić to ciało?
Ja być admin panel z Clio Buru.
B
I Siloburu.
B B Guga być w górna dekontaminacja z Gagosa i widzieć Kalakala.
Siloburu.
Okej, wy czyści. Kto być sam?
Uganu być sama, ale być po drugiej stronie mapy.
Ktoś potwierdzić?
Niestety nie.
Dilele na Uganu. Pasuje do Uga Buga.
Nie, to nie być Uganu.
Ups. O! Widzieć y, ciało Gagos i widzieć, jak ktoś uciekać, ale nie wiedzieć kto.
Gdzie być to ciało,
Przylawa. Ja mieć task przylawa, że cyferki ustalać i być ciało przylawa.
to granat być ze mną w O dwa.
Ja być obok med.
B B Guga być w weaponsach sam.
Tak, ty biec z nami z przycisk.
To musieć być świeże ciało.
To musi być Siloburu.
Siloburu nie być.
Głosowanie się zbagować u Dilele.
Ale ty już zagłosować.
Tak? A, to się... A, to tak zagłosowałem. Aha, sorry. To, to sorry, coś źle kliknąłem.
Gratulować.
Uga buga, uga buga.
O.
Pięknie.
Impostorzy przegrać.
Impostorzy płakać.
Ja być crewmate. Okej, w porządku. To jest e, ostatnie podejście do Uga Buga style, e, więc zróbmy ten labirynt, okej. Już to wymasteruję normalnie dzisiaj. Yeah! Mhm, mhm, aha. I e, wow, no siema. Tu jest jakiś task dla mnie? Co to jest? Co to jest? Status bad. Mam to, to klikać, okej, okej, okej. What? O nie, od nowa muszę, dobra. Też jak już czaję, git, status fine, good. Ej, dobra, to jest, to jest dziwne. <laughs> To jest popaprane, jak dużo tych tasków tu jest. Na tej mapie jest miliard tasków. Okej, zrobione, to akurat jest easy, już, już rozumiem. A tutaj co mamy? Tu mamy, o, skanik! Dobry, stary skanik. Pięknie. Jestem szczęśliwy. Nareszcie coś, co, co umiem. <laughs> O, Uganu. Hej, Uganu. Lightsy padły? Dobra, pójdźmy do... A, electrical to są te, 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 te... O, to jest electrical, okej. Jak tu wejść? Tędy wejść? O! Dilele iść do electrical, szukać wejście do electrical i znaleźć ciało Kalakala na dole mapa.
Tam iść Gagosa.
A Gagong być w Medbay. obok Medbay, robić dziwny task,
Ja iść...
A którędy iść do Medbay?
Od lewa iść.
Ja iść od Medbay i nie widzieć ciebie.
Być przy jakaś rakieta chyba.
Nie widzieć ciebie idąc od Medbay.
Ja, ja być tam chyba od początku, bo nie umieć zrobić.
Ja Siloburu iść ktoś z do elektryk.
Dobra.
I z Bebe Guga i Ananana.
Kto być ostatni wasza ekipa?
My być razem.
W sumie dłuższy czas my być razem.
Nie wiedzieć.
Jakby my dużo czasu otwierać drzwi.
Nie wiedzieć.
Hmm.
Gagosa być na dole przy weapons, gdy światło zgasnąć.
Ja nie wiedzieć. E, ciało na dworze być, nie w środek. Dilele skipować, ale zginąć dwie osoby już. Tylko mówić. Ja widzieć ciało Kalakala. O, anonimowo gramy? Uuu, okej. Okej, <laughs> o, znowu to. Okej, pyk i nara. Czy tam nara. I bye bye. Bye bye, maszkaro. E, okej, więc e, prawie wszystkie taski zrobione. Siloburu to ty znowu? Nie, to nie ty. Nie wiem, może ty, ale mnie zabić. Okej, znowu to. Powoli zaczynam ogarniać, które taski są gdzie. Kwestia, że nie wiem, które można fejkować. Zrobione. O, znowu lightsy. Ktoś tu lubi lightsy odpalać, tylko mówię. Uuu, dużo ludzi. Chciałem zgłosić emergency, ale nie jestem pewny gdzie. Chyba... O, ja chciałem ci spytać o jedna rzecz. Kto być pod koniec poprzedniej runda w Weapons?
Ja.
Poprzednie ciało być obok Weapons. Ja nie wiedzieć gdzie Weapons i nie zareagować.
A Gagong znaleźć ciało w Medbay.
Ja, Ananasa i kto jeszcze być w Electrical?
Buru być admin panel.
Bebe Guga, y, ty być, ja być i Gagosa być.
Ja suspicious iść room.
Self-report. To być self-report.
Myśleć?
Myśleć.
Siloburu.
Może być stare ciało.
Ja iść
Buru być...
Silo...
suspicious room.
Suspicious Room obok Medbay.
Nie, nie, nie. On iść
Nie, nie, nie. Dół.
Nie?
Ja iść dół. Ja iść dół.
Ja się mijać z nim. Ja się mijać z nim.
To nie Siloburów w takim razie.
Nie, to być self-report, myślę.
Myśleć? Co reszta myśleć?
Ja myśleć też.
To, to nie być self-report.
Ja nie wiem, ja nic nie widzieć. Ja, ciągle być po lewej
Ja-
Przysięgać na dużego dinozaur.
stronie.
Ja skip.
Ja skip.
No.
Dobra, lecimy zrobić tą do końca komunikację. To możemy już sobie odpalić. Czy ja zginę tutaj? Mam wrażenie, że zginę. Czy ja zginę? O, dużo osób tu jest. Mam nadzieję, że nie. <laughs> O, dobra, już chcę wyjść z tej komunikacji. To jest, to jest strasznie klaustrofobicznie. Dobra, granat idzie ze mną. Granat jest yy, dosyć podejrzany. Ja się bać granat trochę? Okej, jak tu mogę iść? Idzie tędy i taki mostek jest, tak? Okej. Zrobione. Czy tam ktoś umarł? Jestem ciekawy, bo ostatnio tam ciągle ludzie ginęli. Czy granat kogoś zabić? E, granat mnie chce zabić? Granat, proszę nie zabić. Czemu granat idzie za mną? Za mną? <laughs> Za mną! Uuu, gdzie być?
Lab.
To nie być dealera.
Granat być z Dilele większość runda, to prawda.
Y, Bebe Buga być ze mną w większość runda.
A Gagnok z kim być większość runda?
Ja być sam, napełniać butelki.
Ja sądzić,
Mijać Dilele i granat.
kto być z kim ta runda. Ja być z Dilele i Bebe, Bebe Buga z kim być?
Nie wiedzieć chyba.
Ja być z Ananana.
Pytanie do Gagosa, z kim być Gagosa?
Sama.
Ja sądzić Gagosa, a, Ga- a Gagnok duo.
Ja myślę, że Gagosa, bo Gagosa być, Gagosa być niedaleko pierwsze ciało.
Gagosa być, ja nie być. Ona być sama.
Ja głosować Gagosa.
Gagosa być sus.
Sprawdzić. Czy to Gagosa? Nie dowiedzieć się, to, czy to Gagosa, ale myślę, że tak. Więc pójdźmy zrobić ostatniego taska. Granat, odczep się. <laughs> Jakby to nie jest powiedziane, że to nie jest żaba, w sensie granat, bo to może być on. Po prostu może chcieć być, a to nie jestem ja, byłem cały czas przy tobie, Dilele. To jest typowe. O, dobra, super, nic nie widać, ale idziemy zrobić lights. Eee, czy to przy... Wow! Zamknięte. Serio? Dobra, zrobić. Ej, gdzie są kamery? Security, security, okej. What? O! Kto zabić?
Ja zabić.
No, ale ja wiedziałam, że to była ananas, bo w sensie chciałam powiedzieć, ale oczywiście wszyscy już zagłosowali na mnie, no to co ja mogłam
O mój...
Ups.
mówić?
Ja już...
Przepraszam.
Ja się zajarałem kamerkami i zginąłem w trakcie podniecenia się kamerką, że jest taka, że się przywija. O mój Boże, brutalne. Ja dziękować za obejrzenie odcinek do końca. Łapka w górę i hu, hip hip hura. <laughs> Jak chcesz więcej uga buga, to zostaw łapkę w górę. Pozdro.